Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj chciałabym Wam przedstawić dwa chomiki, które aktualnie przebywają u mnie w domu. Myślę, że część z Was już o nich słyszała, widziała je, ponieważ czy to na grupie na Facebooku, czy na Instagramie pokazywałam Wam je, troszkę nagrywałam, ogólnie wrzucałam zdjęcia, ale wiem, że są też na pewno osoby, które ich nie widziały. Poza tym chciałabym, abyście bliżej je poznali. Stworzyłam tutaj taki ala wybieg, trochę mały, ale to po to, żebyście po prostu mogli zobaczyć te chomiki. Mam nadzieję, że będą chciały się Wam pokazać i że będziecie mogli je poznać i zobaczyć. I zaraz pójdę po pierwszego, żeby sobie tutaj już biegał, a ja Wam powiem co i jak. Okej, więc jest pierwszy kandydat, troszkę się boi, pierwszy raz tutaj w ogóle jest. Oczywiście wszystko jest zdezynfekowane i dezynfekuję za każdym razem, bo jest to w ogóle spód od klatki 120. Ale tak, najpierw może zacznę od tego, skąd są u mnie te chomiki. Pewnie wiecie, bo już wiele razy o tym wspominałam, że jestem wolontariuszką Fundacji Okienko Życia dla Królików i Gryzoni. I jakiś czas temu była przeprowadzana interwencja na Śląsku, gdzie właśnie pod opiekę Okienka trafiło 40 chomików. Wszystkie to chomiki dżungarskie, jeszcze oprócz chomików odebrano jedną świnkę morską i szczury. No i ogólnie odebrano je z takiej pseudohodowli. Ta interwencja była przeprowadzana w pseudohodowli i właśnie z takich warunków zwierzęta trafiają później między innymi do sklepów zoologicznych czy na jakieś giełdy i takie w ogóle inne miejsca, gdzie możecie je kupić po prostu. Ja Wam tutaj zaraz wrzucę zdjęcie, jak one wyglądały właśnie w momencie tego odbioru. Generalnie, tak jak możecie zobaczyć, były bardzo zabiedzone, wychudzone, odwodnione. Teraz już te chomiki naprawdę odżyły, widać, że wyglądają po prostu lepiej. Do mnie trafiły 4 chomiki, wszystkie samce, dwa z nich już pojechały do domu, więc się naprawdę bardzo cieszę. Zostały mi jeszcze dwa. Chomiki te są młode, mają około 3-4 miesięcy i nagrywam ten film głównie po to, aby po prostu pokazać Wam je, aby zachęcić Was oczywiście do adopcji ich i żeby otworzyć Wam oczy na to, jakie są realia tych wszystkich sklepów zoologicznych. Ja nagrywałam już na ten temat film i tam mogliście oczywiście zobaczyć zdjęcia, ja opowiadałam szerzej na ten temat, ale tutaj mamy taki żywy przykład chomika, który został uratowany z takiej właśnie pseudohodowli, która rozmnażała później te zwierzęta na sprzedaż. Wszystkie te chomiki były trzymane w takich malutkich pudełkach, gdzie było ich naprawdę dużo, nie miały miejsca, aby się ruszyć, więc też były pogryzione i w ogóle no w masakrycznym stanie, więc po prostu no mam nadzieję, że nie będziecie tego popierać, że nie będziecie kupować zwierząt w sklepach zoologicznych, bo chociażby taka sytuacja, taka interwencja pokazuje nam, jak te zwierzęta są traktowane jako zwykły towar i totalnie nie liczy się dla nikogo ich zdrowie, ich życie, ich cierpienie, to w jakim są stanie, więc liczę na Was, że nie będziecie już więcej tego popierać, wspierać i wkładać w to pieniędzy, tylko właśnie, że będziecie adoptować i ratować zwierzaki, które czekają na dom między innymi w fundacjach. Ja Wam tutaj pokażę za chwilkę dwa chomiki, jednego już widzicie, drugiego za chwilkę przyniosę, niech ten jeszcze sobie tutaj troszkę posiedzi. Nie wiem, czy mówiłam, ale <laughs> są to samce i są to młode chomiki, mają około 3-4 miesięcy. Są zdrowe, chociaż na początku, tak jak powiedziałam, wszystkie były w złym stanie, ale wystarczyła po prostu odpowiednia opieka nad nimi i one już od razu nabrały życia, wyglądają zdrowo, nabrały kształtów, z tego powodu się bardzo cieszę.
U mnie są dwa chomiki, natomiast w okienku na Śląsku jest ich jeszcze sporo. Oczywiście wszystkie są lub będą do adopcji, to zależy tutaj od ich stanu zdrowia. Jeżeli ktoś chce na przykład chomika syryjskiego, a nie dżungarskiego, no to również jest ich sporo właśnie w okienku. Ja Wam oczywiście zostawię w opisie link do strony okienka i tam do tej jakby zakładki z chomikami, gdzie będziecie sobie mogli obejrzeć wszystkie chomiki do adopcji. Znaczy nie są wrzucone te z interwencji, te dżungary, no ale tutaj widzicie żywy przykład, więc mam nadzieję, że po prostu to Wam wystarczy. Ale zdjęcia chomików syryjskich są tam na stronie, są też ich opisy, będziecie sobie po prostu mogli zobaczyć, jakie są do adopcji. Ojejku, sorry, ruszyłam statywem. Oraz zostawię Wam również link do takiego jakby odnośnika, gdzie będziecie mogli wypełnić formularz adopcyjny, aby adoptować któregoś z chomików. Jeżeli spodoba Wam się któryś ze strony z tych syryjskich, no to napiszcie po prostu jego imię, bo tam będzie do wypełnienia, jakiego chomika chcecie adoptować. A jeżeli chcecie któregoś z tych dżungarskich, no to po prostu napiszcie, że chomika właśnie dżungarskiego z interwencji. No jakoś tak, na pewno zrozumiemy, o co chodzi. Dobra, zaraz Wam opowiem dalej co i jak. Jak na razie wymienię chomiki, żebyście mogli zobaczyć po prostu sobie też drugiego. Okej, zobaczcie, mam już drugiego maluszka, chodzi sobie tutaj. Jest troszkę innego umaszczenia, jak możecie zauważyć. I ogólnie chyba nie powiedziałam, te dwa chomiki przebywają u mnie, czyli w Łodzi, natomiast reszta na Śląsku. Jeżeli ktoś z Was chciałby adoptować któregoś z chomików, no to proszę go o wypełnienie formularza. Natomiast jeżeli nie jesteście pełnoletni, no to Wy tutaj tego formularza nie możecie wypełnić. Oto wtedy musicie poprosić któregoś z rodziców i wtedy jakby adopcja musi przez niego też przejść. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi w ogóle chodzi. Ale po prostu adoptować nie może osoba, która nie ma skończonych 18 lat. Jednak może zrobić to jego rodzic, więc po prostu wtedy, jeżeli rodzic by wypełnił formularz, to ja później dzwonię na rozmowę przedadopcyjną i wtedy porozmawiałabym i tak z Wami, no bo to Wy będziecie opiekować się chomikiem, ale również z rodzicem. No, mam nadzieję, że ogarniacie <laughs> i że wytłumaczyłam Wam to w miarę logicznie. Jeśli chodzi o same chomiki i ich charaktery, no to tak, one tutaj u mnie, te cztery, które miałam, miały tak naprawdę pierwszy taki kontakt większy z człowiekiem, ponieważ tam, gdzie wcześniej przebywały, no raczej nie mogły na to liczyć. Dlatego były przerażone, były bardzo płochliwe i bardzo się bały. Nadal takie są, nadal się boją i są jednak takie bardziej wycofane, płochliwe, ale nie jest to już w takim stopniu, jak było na początku. Widać na pewno dużą poprawę. Ja też, wiecie, mając 4 chomiki, nie mogę poświęcić im tyle czasu, ile bym chciała, aby każdego oswoić od razu, bo jeszcze mając swoje króliki, chomika i inne sprawy na głowie, no nie jest to wykonalne. Jednak tak czy siak staram się im poświęcać jak najwięcej czasu, aby to wszystko szło do przodu i rzeczywiście jest poprawa, jest lepiej. Co fajne, to te chomiki nie są agresywne, więc też łatwiej nam się z nimi pracuje, wiadomo. Czasem tam wiadomo, że skubną, jak są na rękach czy coś, ale to nie jest nic wielkiego.
Ani razu mnie żaden z nich nie ugryzł tak porządnie, więc to naprawdę nie ma problemu. Dlatego też, no, gdyby ktoś zdecydował się na adopcję, no to musiałby się liczyć z tym, że potrzeba będzie trochę cierpliwości, aby właśnie dojść do tych chomików, aby je tutaj oswoić, aby one zaufały człowiekowi, bo one przede wszystkim nie mają zaufania do człowieka i nie ma się tutaj co dziwić, jeżeli zostały tak skrzywdzone. Więc zadaniem osoby, do której taki chomik by trafił, będzie przede wszystkim zbudowanie takiej więzi, aby on mógł zaufać człowiekowi na nowo. Są naprawdę fajne, urocze, bardzo lubię je w ogóle obserwować. I chomiki przeszły już kwarantannę, czyli taki okres, którym jakby nie mogły być adoptowane, ponieważ były jeszcze pod obserwacją, miały robione badania. No po prostu zwierzę odebrane z interwencji musi przejść taką kwarantannę, ale już są po kwarantannie, więc już tak naprawdę mogą jechać teraz do nowych domów. Tak jak powiedziałam, dwa z nich już pojechały, więc jeżeli wiecie, że będziecie w stanie zapewnić takiemu chomikowi godne warunki, kochający dom, czas, cierpliwość i ogólnie wszystko co najlepsze, no to wysyłajcie śmiało formularze, później czekajcie na telefon ode mnie, no i mam nadzieję, że znajdą jak najlepszy dom. Oczywiście, jeżeli nie możecie adoptować, to wielką pomocą będzie również udostępnienie czy to tego filmu, czy różnych postów adopcyjnych. Ja też czasem wrzucam jakieś właśnie takie posty z nimi na Instagramie, więc możecie również je poudostępniać. Będzie naprawdę nam bardzo miło, ponieważ to jest po prostu pomoc dla tych zwierzaków. Teraz ogólnie dawno filmów nie było, ale właśnie między innymi były te chomiki, były inne sprawy na głowie. Poza tym muszę ogarnąć jeszcze trochę rzeczy w moim, że tak powiem, życiu i na pewno będę do Was wracała. Poza tym, no tak jak zawsze Wam mówię, wpadajcie chociażby na Instagrama, tam staram się zawsze coś nagrać na Instastory, czy wrzucić jakiś post. Tam jest też taki większy kontakt ze mną, z nami, ze zwierzakami, <laughs> więc zapraszam Was serdecznie. Oczywiście wszystko macie w opisie. Dobra, to ja już nie przedłużam, poznaliście chomiki i z tego powodu się bardzo cieszę, bo właśnie no, miałam w planach nagrać taki film z nimi. Dwóch z nich nie zdążyłam Wam pokazać, ale bardzo się cieszę, że trafiły do super domów. Mam nadzieję, że tym również się poszczęści. No i co? Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!